No, myślę, że zdecydowanie. Myślę, że nie tylko my na boisku, ale cała hala i wszyscy przed telewizorami to odczuli. No, zupełnie nam nie siedziała zagrywka i ciężko było nam gdzieś odrabiać te breaki. No, jeżeli tylko gdzieś w końcówce udało nam się przebić, to te punkty czy kontra się pojawiła i byliśmy w stanie jeszcze wyrównać trzeciego czy czwartego seta. Ale z taką zagrywką no, ciężko jest wygrywać, aczkolwiek no, jeszcze może by się ta sztuka nam udała, chociaż może byśmy przedłużyli do tiebreaka. Ale niestety tak się nie wydarzyło. Zasłużenie tutaj Berlin wygrał. Myślę, że dużo lepiej od nas zagrywali. Na pewno tyle nie psuli, więc mieli szansę, żeby coś w bloku dotknąć. No my sobie tej szansy nie dawaliśmy dzisiaj, ale no też nie będziemy tutaj płakać teraz nie wiadomo ile, bo za chwilę gramy kolejne spotkanie. Szkoda tego meczu na pewno, ale myślę, że pozytywny wniosek jest taki, że walczyliśmy gdzieś do końca. Jeżeli już udało nam się tą zagrywkę przebić, to gdzieś te punkty odrabialiśmy. No szkoda, że w tych kluczowych momentach popełnialiśmy sporo błędów przy niskim ryzyku, że tak powiem, z pola serwisowego, bo nie były to gdzieś zagrywki ponad 110 na godzinę, tylko takie raczej chcieliśmy wprowadzić, a też robiliśmy błędy, więc to myślę, że to też się szybko nie powtórzy. No na pewno, myślę, że to gdzieś koło tej zagrywki się będzie kręciło, bo że mieliśmy już tyle błędów, to niektóre wprowadzaliśmy, oni sobie przyjmowali punkt w punkt i rozgrywający też dobrze grę prowadził. Tu gdzieś zagrał siódemkę, później w końcówce nad siódemką, atakujący grał dobre spotkanie, z tych trudnych piłek gdzieś wybijał po rękach i ciężko nam było go zatrzymać. Gdzieś pojedyncze akcje były tylko na plus. Mimo tego gdzieś ten wynik trzymaliśmy, ale to dzisiaj było za mało. Berlin zagrał, myślę, nie wiem, czy to jest ich jakaś najlepsza siatkówka, czy nie, po prostu zagrali poprawnie, dużo mniej błędów od nas i dlatego wygrali.